Litera N, owady. Zaczyna... To znowu między wami jest pojedynek.
Odsunę się znowu.
Okej, dobra. Uwaga, start! Zaczyna Marcin Chmiel.
A dlaczego ja?
No bo, <laughs> no bo, no bo są z góry ustalone zasady.
Czemu ja?
I wszystko, i wszystko, naprawdę, jak przeanalizujecie, prze, już jak,
Nie, ale chciałbym wiedzieć, dlaczego ja.
Bo ja nie mam owadu na N.
jak, jak przeanalizujecie sobie ten odcinek od początku, to zobaczycie pewne zasady, które naprawdę nim rządzą.
Aha, no tak.
Ale to na spokojnie w domu. No.
Dobrze. Wymieniając pierwszego owada na literę N, chciałbym podziękować sponsorom naszego dzisiejszego programu. Eee. Nartnik! Nartnik!
Aha, super.
Niziołek.
Niziołek?
Niziołek?
Czy mamy jakiegoś yy, kogoś od owadów?
Niemiecki pająk krzyżak!
Okej. Czyli lecimy z tym.
Nadlotnik.
Nadlotnik?
To jest wy...
Nadlotnik to są wszystkie te owady, które nadlatują.
Trzeba to uznać.
Niewitek Kabłęczak.
To jest przez N.
A to jest przez ni faktycznie.
<laughs> To jest przez ni? Mhm. Słuchajcie, ta rozgrywka nie ma sensu, naprawdę.
To jest przez...
Dajecie... Ra... Nikt nie dostaje punktu, nie.
Remis proponuję.
Dobra, no to bez punktu. W porządku. Wspaniały pojedynek.
Tak jest.